Lunch chińskiego miliardera. Zaserwowano 250 pustych obietnic. Chiński multimilioner Chen Guangbiao zaprosił 300 bezdomnych Amerykanów na lunch w jednej z restauracji w Nowym Jorku. Poza sashimi z tuńczyka Chen dał też przybyłym po $300 w gotówce oraz zaprezentował swoją wersję We Are the World. Podczas spotkania mogliśmy też widzieć prokomunistycznie ubranych Chińczyków. Jedna z organizacji charytatywnych zgodziła się wziąć udział w imprezie pod warunkiem, że Chen przekaże im 90,000$ zamiast dawać te same pieniądze ludziom. Pracujemy z bezdomnymi na co dzień, wielu z nich ma problemy z narkotykami i alkoholem, więc nie jest dobrym pomysłem, by gotówka powędrowała wprost w ich ręce, powiedziała Michelle Tolson. Po tym, jak dowiedzieli się o tym uczestnicy imprezy, rozpoczęły się protesty. Nie potrzebujemy twoich steków, powiedział Harry Brooks, weteran wojny w Wietnamie. Potrzebujemy pieniędzy, by zapłacić za jedzenie i długi. Chen wszedł na scenę i powiedział, że każdy, kto po lunchu pójdzie do placówki organizacji charytatywnej, dostanie obiecane pieniądze. Po ostatnim kursie borówek z creme fresh bezdomni wsiedli do autobusów i pojechali odebrać pieniądze. Tyle, że miliarder w ogóle się tam nie pojawił. Z kolei Craig Mayes chciał porozmawiać z ludźmi, lecz usłyszał jedynie pierdol się, podają media. Zgadujemy, że te same słowa skierowali oni też do Chena.